Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek Milan kontra Ajax, otwierając saszetki z nowej kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Zanim to zrobimy, otworzymy sobie trzy saszetki, gdzie jest limitka z Harrym Kane'em. Zobaczymy, czy w końcu uda się trafić coś lepszego, aniżeli tą podstawową wersję. No i tu mamy ponownie podstawę. Tu to samo. I trzecia saszetka. Też bez zmian. Cały czas mamy podstawową wersję. Ok, a teraz lecimy z unboxingiem dwunastu saszetek. Milan kontra Ajax. Zobaczymy, kto wygra. I pierwsza saszetka. Mamy Argentynę, Alvarez. Następnie Magician Grimaldo z Bayeru Leverkusen i jest Ajax, Brobbey. Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen i Ajax, Sutalo. Więc od razu z grubej rury Ajax już na prowadzeniu dwa zero. Milan już od samego początku musi gonić. Botafogo. Ajax po raz trzeci. Traoré. Francja, Tchouaméni. Ajax, Hato na fansie. I dwa razy Inter. No niesamowicie, cztery zero Milan przegrywa. A jesteśmy dopiero przy trzeciej saszetce. Trzeba straty odrabiać. No i jest pierwsza karta. Malik Thiaw, ale co z tego, skoro znowu Ajax. Fitz Jim, piąta karta. Marsylia, Inter, Rodrigo de Paul z Argentyny i Foden, fans favorite, Anglia. Ponownie Brobbey, szósta karta. Bayer Leverkusen, Saliba z Francji, Dominator Schick, Bayer Leverkusen, Botafogo i Marsylia. jeden do sześciu. Bayer Leverkusen, Inter, Mike Maignan z Francji, Ajax, ponownie Hato, Marsylia i Botafogo. Gdzie się podziały karty Milanu? jeden do siedmiu, pogrom.
Alexander Arnold, Anglia. Jair Cunha, fans favorite Botafogo. Marsylia, Inter, Ajax, Henderson, ósma karta i Botafogo. Więc do przerwy Milan przegrywa jeden do ośmiu. No i jeszcze sześć saszetek nam zostało. Czy coś tutaj się poprawi, jeżeli chodzi o wynik? Marsylia, Inter, Botof-, Botafogo, Marsylia, logo Milanu, drugi punkt, ale tu Wesley Sneijder, legenda, dziewiąty punkt. Botafogo, Marsylia, Saka z Anglii i Igor Jesus Botafogo. A tu mamy po jednym punkcie Milan, Jimenez i Ajax Guts. trzy do dziesięciu. Zubimendi, Hiszpania, Lewis Kelly, Anglia, Bayer Leverkusen, Marsylia, znowu Ajax, Pasveer i Botafogo. Marsylia, Inter, Ajax, Edvardsen, Milan, Theo Hernandez, Emiliano Martinez z Argentyny i Lenormand, Hiszpania. cztery, a tu mamy dwanaście. Botafogo, Marsylia, Brobbey po raz trzeci, Bayer Leverkusen, logo Botafogo i Pickford, Anglia. Ostatnia saszetka z Milanu, jeszcze Loftus-Cheek, ale co z tego, jak Ajax też wpada. Henderson, Milan, Gabbia, Palacios, Magician Taylor z Ajaxu i Magician Harit Marsylia. Milan sześć punktów, a Ajax piętnaście. Nie no, nie wierzę. dziewięć kart różnicy. Najwięcej tutaj Brobbeya wpadło. Trzy bazóweczki. Henderson też dwa razy.
Także jak widzicie, no w saszetkach mało Milanu. Inter też, jak grał pojedynek z Milanem, też mega dużo kart powpadało. Teraz z Ajaxu to samo. Więc Milan chyba jest drużyną, gdzie najmniej wpada tych kart, jeżeli chodzi o multipaki. Także to tyle, moi kochani, na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik był interesujący. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!